Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku znów wracam na kuchnię. Niestety bądź stety, ale znów to pieprzone w dupę gotowańsko. My tu chcieli. Otóż to, znów kuźwa. Dlatego rosołu skóry tysiąc mililitrów do gara. Gdzie my mamy garnek jakiś? Jest już jakieś gówno. Czemu w tym garnku już wszystko w dupę jest? Co ja mam z tym... Co ja mam z tymi mikserami robić? Obróć. Dobra, chuj. Wylewamy to na podłogę. Pieprz. Pieprz mnie. Dawaj, kurwa. Daj tysiąc mililitrów, bo trzeba zrobić barszczyk. Barszcz na święta robimy z duszkami. Bez duszek. No i jest, jeden litr. Całość poszła. Dobra, co dalej tutaj potrzebujemy? Boże, bo ostatnio mnie to wnerwiało, że to było głośne, ale zobaczymy. Sól, dwadzieścia gramów. Jest sól. Cholera, nie pieprz, kurde, nie pieprz mi tu głupot, pani, nie potrzebuję soli. Jest sól. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwadzieścia. Ale to nie tak, że to piszę. Czyli jest napisane to. Pieprz też potrzeba. Tak samo. dwadzieścia gramów. Okej. Burak sześćset gramów. To jest burak, to pomidor. Cebula, tu są kurwa buraki. Burak sto dwadzieścia gramów. Ma być ile? sześćset. dwa, cztery, jak się nie mylę, tak? Dobrze mówię? cztery. cztery. A tu mam. Za późno. Też jest będzie buraczkowa, kurwa, zupka. W tym garnku, kurwa. Się mi nie zdążyło zrobić ostatnio, widzę. Marchewka siedemdziesiąt gram. Nie, cebula sto dwadzieścia gram. sto dwadzieścia, czyli jedna cebula ładnie tutaj sru do gara. Co my tu jeszcze mamy? Marchewka. Marchewki? siedemdziesiąt, czyli jedna. Sru. I pietruszka.
Pietruszki? Chodzi o liście? Gotuj przez sto dwadzieścia minut. To chodzi o to. Gotuj. Dobra, gotujemy. Przez sto dwadzieścia sekund. Mhm. Dolej płyn na głęboki talerz, podawaj gorący. Wow, bo to zupa. Talerz jest głęboki. Nie, bo głęboki to trzeba talerz. Talerz podstawowy, talerz podstawowy. Talerz podstawowy, głęboki talerz podstawowy. O. Właśnie to ten, na zupę chyba. Kurwa, ten liść się... Ej, ten liść się... To nie trzeba było zblendować? Ej, bo ten liść mi się pali, pietruszki. Nie trzeba blendować tego? Ja nie, nie piszę zblenduj. Musi być ta pietruszka. Dupę. Ulung ze mnie. To nie miał być liść pietruszki, tylko taka pietruszka. Dobra, chuj, to ten liść się spali tam, kurwa, w środku. Palony liść. Niestety, wydawało tak mi się właśnie, że coś tu nie gra. Nie trzeba sobie blendować tego w dupę? Trzeba to okej. Kula się zaraz tu zjara. Nie? Pietruszka mi się tak nie zrobi, dobrze, kuźwa, bo za późno jest dodana. Ajajajajajaj. No i cebula się już jara w dupę w tym. Ach, pieprzyć to. Nie będzie to idealne, bo ta cebula się zaczęła jeszcze jarać w dupę. Trzeba chyba, żeby wszystko było, żeby ten burak był najbardziej, myślę. No i cebula mi się zjara, kuźwa. Pietruszka będzie nie ten. Raczej to wyłączam, bo to bez sensu, bo ta cebula się, się w dupę zjara. Za mocno. Coś pietruszka będzie niedogotowana, to ja nie wiem. To marchewka też już w dupę. No, chyba wyłączam to, dobra, gówno. Widać, że trzeba było zblendować, szczerze powiedziawszy. To bez sensu trochę. Trzeba było zblendować sto procent. Tylko no oni napisali zblenduj, chociaż powinno pisać, że zblenduj to. Przeleć to mam, tak? Okej. Okay. Mililitrów. Łe! Za dużo, kurwa.
Ja pierdolę, miało być do środka, dobra. Powiedzmy, miało być trzysta, jest trochę mniej. Masz, żryj to. No i co w dupę? Smak na dwie tylko? Pieprzone gówno. Uwagi gości, co ci się nie po... Zła ilość produktu. Aha. Niepożądany to. Temperatura idealna, zła ilość. Dobra, zamknij mordę, bo za, za mało masz na talerzu. To w dupę źle, za dużo to też źle. Aha, w dupę. Pieprzony pekulungu. Coś. Niech wyjdzie w dupę. Głąb. Jest z łososia. Tak jest. Jak mu się nie podoba, to niech wypieprza. Przypraw, sól. pięć gram. Okej. Trzeba posolić w dupę gno gnoja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Trzeba zrobić. Popieprzyć. Za dużo widzę. Nie smakował w dupę barszczyk, bo kurwa. Zadało mi się tej pietruszki przez przypadek i dlatego to mu się nie smakowało. No i to, że miał złą ilość produktów. Gnój. Bo za du dużo mi się nalało, a mi się odlało już i było za mało. Ja mu nie będę dolewać jeszcze, kurwa, otóż nie. Wtedy na patelni olej słonecznikowy, filet z łososia. Na patelnię w dupę. Mam tu kuźwa patelnię jaką. Coś tego typu. Mam tylko takie coś, kurwa, tylko nie to. Olej na patelnię. No w dupę nie ma patelni. Nie patelnię. Prawe narzędzia. Ostatnio też mi się kupowało ten, no ale nie wiem, gdzie jest ta patelnia, w dupę znikła. Patelnia. Zwykła patelnia. Patelnia. Olej jaki potrzebuję? E, olej słonecznikowy. Aha, trzeba jeszcze ziemniaki. Jezus ma. Przyłóż to do... Daj to wodę. E, starczy. Dwa. Sól dwadzieścia gramów. Gdzieś ta sól. dwadzieścia gramów. Dobrze jest. Okej. dwadzieścia gramów, ziemniak trzysta gramów. Talerz podawaj gorąco. Dobra, gotuj przez dwadzieścia sekund.
Dwa kartofle tylko? A, dwa kartofle? sto gramów, no to dwa chyba. Tak. Dobra, muszę znaleźć ten olej. Jaki to ma być olej? Słonecznikowy w dupę. Olej słonecznikowy. Olej słonecznikowy tu. Co mam tego nalać? pięć mililitrów na patelnię. Dobra. dziewięć. To się kurwa nalało. jedenaście, no niech będzie. Dobra. E, pyry można wstawić w sumie. To jest od pyr? Nie. Czego to jest kurwa? To od pyr jest kurwa. To jest od pyr? To. Położę te pyry tu. To jest kurwa ta patelnia? Tak. Miał być na rozgrzany olej, ale w dupie to. To jest tylko gra. Na jakim talerzu to trzeba podać? Po prostu na talerz. Cyk. Prosto wody. Postaraj się, jak zawiedziemy, to stracimy gwiazdkę. Kurwo, nie, nie zabierajcie moje gwiazdki. Eee. Moja gwiazdka musi zostać w dupę. Postaraj się, bo kurwa stracimy gwiazdkę. No to w dupę nie moja wina, kurwa. Debile, kurwa. Nie potrafią docenić mojego gotowania. Kurwa, przychodzi ten, jak mu krytyk kulinarny, jemu smakuje w dupę, a tym szmaciarzom nic nie smakuje w dupę. No to czyja to jest, kurde, wina? Moja? No chyba nie wydaje mi się, żeby to była moja wina po prostu. Coś smażę, robię, wszystko pięknie, fajnie, ładnie. No i gitara, no i wyłączamy to. Ziemniaczki zaraz też już będą. W ogóle kolejne zamówienie nam się dostało. Mam jeszcze dwie minuty na to, okej. Co my tu mamy? Następne zamówienie. Strong, onga, onga, krytyk pieprza całego pstrąga oczywiście. Weź pstrąg. A. Biorę frajera. Jak tam ziemniaczki? No zaraz będą. Przypraw, czarny pieprz pięć.
Dobrze jest. Jest pięć na nim, jest. Tymianek suszony ten. Kurde, ziemniaki, wyłączaj to. Dobra, wyłączamy. Ym... Ciągaj. Jeszcze tu trzeba? Przełóż na talerz, podawaj gorące. To bez niczego ma być, okej. Dobra. Proszę. Żryj to, kurwa. Jak ocenisz źle, to wypieprzasz. cztery i pół. Co ci się, kurwa, nie podobało? Tylko cztery i pół. Uwagi gości. Idealne. To czemu nie dał pięć gwiazdek? Frajerek? Bo za długo czekał? Aha, sześć minut tylko na to ma czekać. Aha. Gość jest zadowolony. Gość to może wypierdalać, kurwa, jak on patrzy też na czas, szmaciarz pierdolony. Dobre dania muszą wychodzić później, kurwa. E, no już nie przesadzajcie. Tymianek suszony, kurwa. Gdzie jest tymianek? Daj jeszcze zupkę im, kurwa, zrób. Maty pieprzone w dupę. Eee, koperek suszony. Koperek teraz mi się dało? Nie, tymianek, jeszcze koperek, jeszcze koperek, jeszcze koperek suszony. Przełóż na blaszkę do pieczenia. Weź sobie wymyślają. Przełóż na blaszkę do pieczenia pięć przez przypraw suszone, ale to potem. Piecz, piecz. Nie mam blaszki do pieczenia w dupę. O, jest. Tylko z tą grą jest taki minus, że ja nie, nie mogę trafić zawsze w te blaszki pieprzone, w sensie o, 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 o. Zaawansowane sterowanie, kurwa, będziesz jeść ziemi, kurwa. Tak. Gdzie ten, kurwa, pstrąg? No podnoś go, ja pierdolę, jakie gówniane sterowanie. Jak ja mam to, kurwa, tam schować? O, jest. Włączaj, kurwa, jeszcze zupę pomidorową się zachciało, co? Rosół skóry siedemset mililitrów. Mam jakiś wolny, pusty garnek, chociaż to jest do wylania w sumie. To jest tego do wylania. Okej, kurwa. Zaawansowane ustawienia. O, akurat mi się wlało do zlewu. Akurat się udało. Rosół skóry siedemset mililitrów, tak? Te kurwa, jak twoja matka. Trzeba kupić nowy. Rosół skóry. siedemset. Ej. siedemset ma być.
No. A nie tak, po ciupinkę w dupę. Gdzie? pięćdziesiąt trzy, kurwa. No, teraz jest chyba za dużo. O jeden mililitr za dużo, jak o to się doczepi, to mam wpierdol, nie? Sól dwanaście gramów. dwanaście gramów. Lecimy. Sól dwanaście gramów. Yy, pieprz dwanaście gramów. <clears throat> Pieprz, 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 pieprz. <clears throat> dwanaście gramów. Lecimy. Trzeba sprawdzić, jak tam pstrąg. Kurwa, trzynaście. Już się szmata doczepi, że za dużo ma pieprzu, kurwa. Jak tam nasz pstrąg? O! Akurat już gotowy. Dobra. Czy talerz? No chyba talerz podstawowy. Po co mi inny? Yy, przełóż na pieprz, przypraw, chrzan, przełóż na talerz, dobra. Gorący. Dobra, teraz jeszcze chrzan trzeba dodać. O! Połóż go w dupę. Ten chrzan. Chrzan suszony. A, sypło mi się kurwa za dużo. sześć gram się sypło. Przekrój cytrynę, o kurwa. Cytryna na ćwiartki. No mam tu kurwa jakąś cytrynę na ćwiartki. Masz chuju, weź sobie to kurwa. Ćwiartki dwadzieścia gram, przełóż na talerz. Bierze pietruszkę. Kurwa mać. Kurwa mać. I leży kurwa wszystko na ziemi. Pierdolone gówno. Ja pierdolę, no podnieś tą kurwa cytrynę. Głąbie jebany. No i co? Mam teraz zrobić z tym faktem? I ta jebana cytryna spadła. Nie trąb chuju. Sześć tych, czyli dwa listki chcę, tak? Ty kurwa. Dawaj kurwa to gówno. Masz kurwa żryj. A kurwa ocenię to gorzej niż krytyk kulinarny w dupę. Śmieć zawszony. Uwagi gości kurwa. Zła ilość produktu. Aha, za mało cytryny miał kurwa śmieć jebany. Wiesz co? Wypierdalaj. Hejterku. Dzięki ma za mało. Szmata. Kurwa nie zdążę tej pomidorowej zrobić. Pieprz cayenne sproszkowany jeszcze do środka. Ja pierniczę. Jaki pieprz kurwa? Cayenne, kurwa cayenne. Pieprz cayenne do środka. Kurwa, ty.
Ile? Mm, sześć gram. Dobra, sześć gram, sześć gram, sześć gram. cztery, pięć, sześć gram. sześć gram, tak? E, tak. Nie wiem, czy tam pieprz jest. Pomidor, dziewięćset. No to jest tak, że ten tydzień jest cały zabiegany w dupę. Ja nic tu nie mogę zrobić w dupę wcześniej, ani nic, bo... O właśnie, ile ma być pomidorów? dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt, dziewięćset, dziewięćset. Pamiętamy. Ma być dziewięćset, bo inaczej się tu nie da w dupę tego zrobić. To pomidorków dużo. Mamy dopiero sześćset. Ma być pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Nie kurwa, no to... Mam tylko tutaj. Debilu. Dobra, tu. Wrzucaj. osiemset ten. Jeszcze jeden. Cebulę chyba tam mamy dać, tak? To cebula. Zblenduj, później piszę. dwadzieścia. Dobra. Pierniczemy to do tego. Chyba nie ten mi się łączy bank. Dawaj na ten. Potem to zblendować, tak? sześćdziesiąt sekund, zblenduj. Dobra. Śmietanę trzeba kupić, bo chyba... O nie, jest. Ile ma być śmietany? pięćdziesiąt mililitrów. No nie, nie, nie zdążę, kurwa, będzie po czasie wydane. cztery minut. No to w sumie jak te pomidory będą chyba już tak do połowy, praktycznie myślę. Bo ta mikstura jak będzie do połowy, o. Chyba wtedy mam to zblendować, chociaż nie wiem. W ogóle się w ogóle kurwa nie robi w tym tym. Dobra, zaraz blenduję to mi pieprz. Poleję śmietanki, będzie git. A już myślę, że można blendować. Tak, chuj, blenduję. No jak mam przesuń w dół, kurwa? A tu. Po czasie, zamknij kurwa ryj. Pewnie wyjdziesz, mata. Dolej śmietankę sto pięćdziesiąt mililitrów, kurwa. Tam ma sto. Dawamy całą, kurwa. To powiedzmy. Tutaj, kurwa, sto. Tutaj.
czterdzieści. sto pięćdziesiąt mieliśmy? Udało mi się kurwa dopiero sto trzydzieści. sto czterdzieści. sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt chyba. Mm, trochę za dużo. No ale okej, niech będzie. Kurwa, kurwa. Głęboki talerz podstawowy. Jeszcze zrobić, bo zaraz mi powie, że zła temperatura będzie. No i w sumie to wydaje i już kończymy tą grę w dupę. Nie zrobiliśmy nowego przepisu, bo nam nawet ta gra nie dała nowego przepisu, ale mam nadzieję, że nowy przepis w następnym odcinku będzie czy coś, bo rzeczywiście nowe przepisy są, ale no jakoś kurwa nie dają mi tych nowych przepisów. Mam to wyłączone? Ja pierdolę, nie. Nie tak kurwa. Ile ma być tego nalane? trzysta? Kurwa, by mi się talerz jeszcze rozpierdolił. trzysta, dobra, trzysta. Niech to trzysta za niecałe trzy. Wow, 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 niebezpieczne. Równo. Przelało się. sto siedemdziesiąt, tak? Trochę ulejemy gnojowi. To jest? Jak dwieście siedem. A żry, jakie dwieście siedem? Nie wiem, jakim cudem dwieście siedem się zrobiło z tej zupy. O. Czas realizacji. Zero w dupę gwiazdek. Frajer. Zła ilość produktu. Oczywiście, że na zupach w dupę nie umiem, bo zła ilość produktu. Czas realizacji nie dał nic frajerek, bo za późno. Zwrot za talerz. Już zapłacił. Pieprzony frajer. Dobra, widzowie, na razie. Żegnam was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.